I taka ta burza, powiem wam, że normalnie ja mam okna 15-letnie i pływać zaczynam w domu. Leje mi się dosłownie z okien. Tak waliło w szyby, że się wszędzie przelało. Tu się najmniej przelało, tu najmniej biło. Tam się lało najwięcej i w kuchni z tych okien. Uszczelki tutaj ostatnio nawet, te uszczelki nawet wymieniałem. Czarne. Ale one nie wiem czy... No tutaj też mam te dziobki mam tutaj. Tylko że niestety te okna mają te regulatory okrągłe. I no niestety ja go dociągam, a ono dalej nie idzie. Także powiedzcie, czy da się coś z tym zrobić. Jeszcze ogólnie. No tak materiał trochę z tego gradobicia zrobiłem, ale takie zapytanie właśnie, co ja mogę z tymi oknami zrobić? No normalnie się leje, także no zaraz mopa trzeba wziąć. To tak ze trzeci raz powiem, że mi się tak zrobiło. Odkąd no tak mocno leje w te okna, że się leje z tego okien i już nie ścieka tu, tylko ścieka do środka, także dajcie znać. A resztę materiału wam wrzucę, jak w ogóle tutaj gradobicie szło i jak ta burza wyglądała. Powiem wam, o, tutaj w tym drugim kanale woda stoi. Z pierwszego spłynęła, czyli te kanaliki są drożne. Tylko może są za mało drożne i ta woda po prostu się przelała. Nie zdążyło odprowadzać i wylała mi się tutaj do środka. Powiem wam, nie mam pojęcia. Poodpinam te wszystkie spinki, poodpinam, tylko żeby mi się to nie rozsypało w rękach właśnie. To jest najgorsze, że to ma lata. Tak mi się to w rękach rozsypie, to już dopiero będą, że tak powiem, jaja. No nic, spróbuję to czymś podważyć i zobaczyć, jak to wygląda ten przepływ. Może tu przepływu nie ma i dlatego się wylewa ta woda. Dobra, próba nie szczelba. A jeszcze tego nie czyściłem, ale powiem wam, zrobię próbę, co się będzie działo. Daję wodę. No, powiem wam, leję tak dosyć intensywnie. No i płynie. Tutaj płynie. O, tutaj tak słabo płynie. Czyli przytkane są te odpływiki, są przytkane. Trzeba to wszystko pościągać. Wlać wody dosłownie i się to wszystko wypłucze wtedy ładnie. Nie nadąża. Ale też mnie zastanawia jedna rzecz, że zobaczcie, jak są uszczelki. Pierwsza uszczelka jest, ta uszczelka dopiero jest tutaj, na tą ściankę, a ta druga uszczelka, o, ta o, jest tutaj już na zewnętrzną. A tutaj nie ma żadnej uszczelki. Coś tu jest, jakiś profil, też powinna być jakaś guma albo co, nie wiem, ja nie jestem producentem okien. Te okna, powiem wam, mam 15, może nawet więcej lat mają tak naprawdę, może i 20. Musiałbym zapamiętać. Nie wiem, nie pamiętam. Ale nieważne.
Spokój. Syreny wyją, gdzieś pewnie pozalewało. Ale już przeszło. A tam już, pamiętajcie, tam on, tam stał. Stały panele na podejście, także już paneli nie ma, podestu też. Pomału przygotowuję aż do tutaj do Jabłonki. Będzie 8 trackerów stało w rzędzie, bo w gridzie. I na spokojnie trzeba to będzie ogarnąć. To wszystko trzeba będzie poprzenosić na tamto miejsce. Tam będzie taki kącik teraz. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. A tutaj co? No muszę wziąć, poodtykać te wszystkie zatyczki i po kolei to przelać. No syf się wszystko się leje, ten się zbiera, bo to normalnie, standardowo. Zobaczymy, co z tego będzie. Siemano, patrzcie, co tu się dzieje. Jakie gradobicie idzie. Masakra. Ale wieje. Mówię wam, w ostatniej chwili trackery poblokowałem. A i tak pod kątem daję, także w tą stronę. Moment, żeby palca było jego było widać. Widać, widać. W tą stronę, tam, o, tam, w prawo, jak widzicie, wali. Ale widać, jak tracker się buja. Także dostaje od boku cały czas tym gradem, a nie bezpośrednio. A ten drugi też od boku praktycznie dostaje, bo burza idzie od wschodu, nawet północny wschód, a trackery są na południe mniej więcej obrócone. Także najmniejsze kąt natarcia nawet bardziej od tyłu dostają. No nic. Powiem wam, że ciągnie się. Patrzyłem na mapkę burzową, to to się zaczyna w Berlinie, a na Węgrzech się kończy. Taki front idzie na pół Europy. Masakra normalnie. No, dzieci się boją gradu, burzy. No niestety tak to jest.
Nagrywasz film?
No, nagrywam, bo wiesz. Ale daje ładnie, tutaj już nabiło. No, Konrad się boi, płacze. No, już nawaliło tego gradu. Hej. Ty wygłupasie mój, co masz dobrego cuksa? No, ale powiem wam, za 2 razy 3 zagrzmiało i samym tego gradem wali. No, przepraszam, Nasusia. Ale daje. Tylko dzwoni. <laughs> Masakra. Daje ładnie. O, grzmi w tle.
O, widzę już tam w oddali, chyba już się to uspokaja. Także na szczęście taki nieduży ten grad. No ale grad to grad, zawsze jakieś niebezpieczeństwo za sobą niesie. Zobaczymy. Dobra, na razie niech sobie leje, zobaczymy później, czy zacznie bardziej, czy nie. A z drugiej strony może zostawię. O, już przestaje. Robiłem dziś porządek. Podest z panelami rozebrałem, co miałem takie panele. Niby do gridu na podeście zrobiłem porządek. Dzisiaj już ani paneli, ani podestu nie ma. I tak powiem wam, sam raz się wyrobiłem przed tą burzą, żeby prawie wszystko posprzątać. Prętów tam mam tyle, że na 8 trackerów mi wystarczy na fundamenty, bez problemu żadnego. O dobra, trochę się uspokaja, to już jest lepiej. Dobra, zobaczymy później, czy były jakieś szkody, ale raczej żadnych szkód nie będzie, mi się wydaje. No, grad się uspokoił, ale zacina, masakra. Musiałem poprawić trochę pranie, bo by wywracało. Później wam pokażę miejsce po podeście, ale o Jezus Maria, daj. On zacina w tą stronę cały czas. W to mnie zacina. O, tutaj z tej jest lepiej, bo tutaj w plecy dostaję. Ale już spokój. Jednak na podwórku jak się troszkę dołków porobi, tu tam siam, to ta woda spływa elegancko. No, burza już za mną z tyłu. Ale na szczęście trackery całe, nic się nie stało. Przeszło gwałtownie, poszło grad. Jak widzieliście, nieduży, także na spokojnie. No i co? Muszę sobie te wszystkie odpowietrzniki, ja to mówię odpowietrzniki, nie? Te wszystkie właśnie odpływy w oknach przeczyścić, bo w niektórych nawet muchy siedziały. Człowiek o takich rzeczach nie myśli, bo ma inne rzeczy na głowie i od czasu do czasu jak to się zjawi, to nawet jak się tam posprząta, wyczyści wszystko, a tak nie przyjdzie do głowy jeszcze to powyciągać i to wodą tak naprawdę przelać. Jak wlewałem do jednego, to w ogóle odpływu nie było taki delikatny. Czyli jak więcej tej wody się polało, to aż na głowę kapie, ale to już taki deszczyk, taki potrzebny deszczyk, że tak powiem. Także trzeba to wszystko poogarniać i dalej do roboty. Pozdrawiam wszystkich i słoneczka życzę. Ja to mówię wam na razie, a tu mi przęsło wydarło z płotu. <laughs> Aj Boże, Bożenko. Dobra, stawiam. Ostatnie przęsło, które One tylko na nitach się trzymało tak naprawdę. A tamte mam już wszystkie zabezpieczone, bo stąd mi prawie nie wiało. A teraz dostało z tej strony wiatru. A te już mam wszystkie pozabezpieczane. Jeszcze dodatkowo właśnie takie opaski na górze, na dole. Nawet jak dmuchnie, to nie wydrze. A tu jeszcze nie było, także no nic, trzeba wziąć się zaraz za to, ponitować, bo te już są wszystkie pozabezpieczane. Trzeba to do końca ogarnąć i tamto mało też chyba już tak konkretnie złapać, bo normalnie z tymi przęsłami mam skaranie boskie. Dobrze, nikomu się nic nie stało. Nie, to się akurat małe trzyma. No dobra, zaraz go tutaj ogarnę, nie ma problemu. Dowali się mocniejsze te nity i tu nie było nigdy problemu, bo mówię, że osłona była. Dobra, na razie.